O panu też powiem. Tak jest. Panie marszałku, panie posłanki, panowie posłowie, jak zawsze w takich sytuacjach premier każdego rządu przygotowuje się, tak wypocząłem, przygotowuje się do, do obrony ministry czy ministra, wobec których...
Panowie, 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 przepraszam, to nie jest telewizja, a wy nie jesteście na kanapie z chipsami, dobrze? Ale ja wiem, że troska, pan premier jest wypoczęty, natomiast wy jesteście jakoś spięci dzisiaj. Więc bardzo proszę o to, żebyście wysłuchali w spokoju tego, co premier rządu Rzeczpospolitej ma do powiedzenia. Apelowałem o to wtedy, kiedy premierem był pan Mateusz Morawiecki, apeluję i teraz, kiedy premierem jest pan Donald Tusk. To jest premier rządu, drodzy państwo. Pani poseł, nie wiem, co panią tak cieszy. Bardzo proszę, panie premierze.
Dziękuję, panie marszałku, też dziękuję za, za y, y, troskę, chociaż muszę powiedzieć, że y, odgłosy z tej strony pisowskiej sali świadczące o nerwowości, a nawet histerii w związku z wymiarem sprawiedliwości są dla mnie sygnałami bardzo optymistycznymi. Czuję się jeszcze bardziej zrelaksowany, kiedy słyszę, jak państwo reagujecie na, na słowa choćby pana ministra Bodnara. Minister Bodnar nie wymaga obrony. Zacząłem od tego, że każdy premier powinien być dobrze przygotowany. Mam tam teczkę z materiałami, mógłbym godzinę przemawiać, mówiąc na rzecz obrony dobrego imienia i świetnej pracy pana ministra, ministra Bodnara. Ale rzadko kiedy w historii polskiej polityki, polskich rządów, polskiego parlamentu dorobek któregoś z ministrów był tak oczywisty, tak pozytywny w tak krótkim czasie. I dlatego, panie marszałku, pozwolę sobie na bardzo krótkie resumé tego, co w ciągu dwóch miesięcy się stało. Ale na początek chciałbym sprostować, ponieważ jak wiemy, okrzyki z tej sali są protokołowane, a więc przechodzą do historii posiedzeń parlamentu. Kiedy pan minister Bodnar zaczął swoje wystąpienie z ław Konfederacji, konkretnie z ust pana posła Brauna, yy, usłyszeliśmy okrzyk totalniak z uśmiechem yy, i ten okrzyk nawiązywał do akcji Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Panie pośle Braun, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego w związku z decyzją Instytutu Pamięci Narodowej, jak się pan domyśla, nie jest to instytucja podległa w żadnym wymiarze panu ministrowi Bodnarowi, Wkroczyła, agencja wkroczyła do akcji ze względu na domniemane przestępstwo polegające na kłamstwie oświęcimskim. Pan jest ostatni na tej sali, któremu musiałbym, musiał, któremu musiałbym tłumaczyć, na czym polega kłamstwo oświęcimskie i tego typu, i tego typu y, przestępstwa.
Proszę wrócić na miejsce, panie pośle. Nie ma sprostowania, dlatego że nie zabierał pan głosu z mównicy. Zdecydował się pan zabierać głos z ław poselskich.
Panie pośle, tylko dokończę.
To było pana ryzyko. Ponieważ nie zabierał pan głosu z mównicy, nie ma pan prawa do sprostowania, bo pana wypowiedź nie miała miejsca w Sejmie. Proszę zająć miejsce. Panie premierze, proszę kontynuować.
Nie było moim zamiarem niczego.
Proszę zająć miejsce i nie igrać z ogniem, że odwołam się do bliskiej panu poetyki. Bardzo proszę, panie premierze.
Panie pośle, nie wiem, co pana tak bardzo rozdrażniło, więc powtórzę. Wydaje mi się, że w związku z pańskim zaangażowaniem w kwestie dotyczące między innymi relacji polsko-żydowskich nie jest pan osobą, której muszę tłumaczyć, na czym polega kłamstwo oświęcimskie. Nie wiem, skąd tak nerwowa reakcja. Informuję także pana, że to Instytut, jeszcze raz, Pamięć, Pamięci Narodowej yy, i Agencja Bez- Bezpieczeństwa Wewnętrznego w tej sprawie podjęła decyzję. I dlatego proszę się tym nie irytować. Raczej powinniśmy, także i pan z pańskim doświadczeniem, wyrazić uznanie dla tych służb. Chociaż jeszcze raz powtarzam, akurat minister Bodnar z tym nie ma nic wspólnego. Wracając do pana ministra Bodnara, i także proszę uważać na przyszłość z tego typu epitetami, wtedy kiedy nie macie żadnych podstaw, żeby takie epitety miotać na sali sejmowej. Składacie wotum nieufności wobec pana ministra Bodnara w czasie, kiedy, i to po dwóch miesiącach działania. Ja dzisiaj mogę z wielką satysfakcją ogłosić, że zadania, misje, jakie na siebie przyjął pan minister Bodnar, zostały w dużej mierze zrealizowane i to w tempie nadzwyczajnym, z nadzwyczajną kulturą. I, i tutaj powinniście błogosławić, bo zwracam się do posłanek i posłów z PiSu, powinniście błogosławić fakt, że z nadzwyczajną delikatnością, że właśnie tak delikatny człowiek jak pan minister Bodnar dzisiaj zajmuje się resortem sprawiedliwości. Dlaczego powinniście być wdzięczni? Za chwilę powiem i przestaniecie się wtedy śmiać. To wotum nieufności jest w momencie szczególnym i dość symbolicznym. Po pierwsze, wszystko na to wskazuje, że jutro dowiemy się, że wreszcie po latach zwłoki Po, i po tygodniach niezwykle intensywnej pracy, głównie pana ministra Bodnara, wreszcie usłyszymy z, z ust przedstawicieli instytucji europejskich, że Polska ma wreszcie odblokowane środki z K P O. Panie ministrze, najniższe ukłony, to pańska wielka praca, wbrew wszystkim okolicznościom. Znaczy to, co zostawiliście, to, co zostawiliście w tej, w tej sferze, to bagno złej woli, niekompetencji, fobii antyeuropejskich i przede wszystkim tych wszystkich decyzji, które zdewastowały polskim, polski system sprawiedliwości. To minister Bodnar, nie powiem, że sam ma zespół, ma pełne wsparcie z mojej strony rządu, większości parlamentarnej, ale tak naprawdę on wykonał tę największą, gigantyczną część pracy, żeby Polska mogła także w wymiarze finansowym, ale nie to jest najważniejsze, wrócić do rodziny państw, gdzie prawo i porządek, prawo i sprawiedliwość naprawdę coś znaczą, a nie są tylko szyderczą nazwą partii yy, onegdaj rządzącej. To wotum nieufności składacie także w momencie, kiedy prokuratura po dwóch miesiącach ciężkiej pracy pana ministra Bodnara zaczęła naprawdę pracę i to w tych miejscach, które decydują, rozstrzygają także o bezpieczeństwie Polski. Z całą pewnością to, co prokuratura zaczyna odkrywać, zarówno jeśli chodzi o okoliczności działania najważniejszej spółki strategicznej, jaką jest Orlen, i dotyczy to nie tylko fuzji Orlenu z Lotosem, to to jest zasługa tego, że wreszcie mamy prokuraturę niepolityczną. Kiedy rekomendowałem pana ministra Bodnara na stanowisko, stanowisko ministra sprawiedliwości, mówiłem z głębokim przekonaniem, że największym atutem pana profesora Bodnara, oprócz wykształcenia, świetnej życiowej karty, działalności jako rzecznika, jest także temperament człowieka i głęboka filozofia prawna człowieka, który chciałby wbrew temu, co zrobiliście na poziomie ustaw i legislacji w Polsce, które, który chciałby, którego marzeniem jest znowu uniezależnienie wymiaru sprawiedliwości od polityki. On w ciągu tych dwóch miesięcy znalazł czas nie tylko, żeby zacząć przebudowywać prokuraturę, mimo próby zabetonowania tej prokuratury. On także w tym czasie nie uległ pokusie, bo wiecie co, że pan minister Bodnar mógł dzisiaj tutaj na przykład ogłosić listę płac i nagród finansowych dla najbliższych współpracowników ministra Ziobry, to nawet niektórzy z PiSu by zdębieli, jakby się dowiedzieli, jak wygląda relacja Partyjnie umocowanych przez Ziobrę prokuratorów w porównaniu do średniej płacy urzędników, zwykłych pracowników prokuratury. Włosy na głowie stają. Nie uległ tej pokusie, nie tym chciał epatować. O czym dzisiaj wam powiedział minister Bodnar, mimo waszego niezwykle pełnego hipokryzji wniosku o wotum nieufności. Mówił o tym, że jego ambicją i efektem jego pracy jest y, sytuacja, w której jeśli nie zabraknie nam tutaj w tej Izbie dobrej woli i jeśli nie zabraknie tej dobrej woli prezydentowi Dudzie, że jeszcze w tej kadencji odbudujemy system sprawiedliwości niezależny od władzy partyjnej i politycznej. Weźcie pod uwagę, ja się wcale nie dziwię, że ministrowie, którzy najbliżej współpracowali z panem ministrem Ziobro i zniszczyli sprawiedliwość w samym jądrze sprawiedliwości, jakim powinno być Ministerstwo Sprawiedliwości, że wy wybuchacie śmiechem. Ale Polacy słyszą te słowa. Pan minister Bodnar we współpracy ze mną przygotował projekty ustaw. Jestem w dialogu z prezydentem Dudą w tej sprawie, tak abyśmy w tej kadencji, a być może jeszcze, i to będzie zależało od was i od prezydenta Dudy, być może jeszcze za kadencji prezydenta Dudy, odbudujemy system, w którym prokuratura i prokurator generalny będzie niezależny od władzy. W tym sezonie naszej władzy. Wam to nawet w głowie się nie mieści, że można wygrać wybory, przejąć władzę, przejąć kontrolę nad resortem sprawiedliwości po to, żeby natychmiast przystąpić do pracy nad uniezależnieniem wymiaru sprawiedliwości, w tym prokuratury, od partii politycznej, od partii rządzącej. Wiem, że tego nie jesteście w stanie zrozumieć, ale w waszym interesie nie mówcie, że was straszę. Boicie się nie dlatego, że ja jakieś słowa tu wypowiem, a panowie, którzy dzisiaj tu zabierali głos w sprawie wniosku o wotum nieufności, panowie związani z, z, z Ministerstwem Sprawiedliwości, szczególnie dobrze wiedzą, że nie jest ich problemem to, że ja będę ich straszył. Nie mam głowy ani czasu, ani ochoty was straszyć. Wy się boicie, bo dokładnie wiecie, co zrobiliście. Dlaczego złożyliście, dlaczego złożyliście wniosek o wotum nieufności wobec ministra Bodnara? Bo prokuratura zaczęła wyjaśniać krok po kroku, co się działo w waszym ministerstwie, co się działo w Funduszu Sprawiedliwości, jaką rolę pełnili w tym ministrowie, wiceministrowie i prokuratura za czasów Ziobry i PiSu. I stąd wasza panika. Nie dlatego, że ja mam coś do powiedzenia z tej mównicy, tylko wiecie, że naprawdę prokuratura pracę w tej kwestii zaczęła. Ja tak po ludzku wam już w tej chwili współczuję.
I w ciągu tych dwóch miesięcy zrobił więcej dla przywrócenia sprawiedliwości w Polsce, dla zbudowania na nowo ładu niezależnego od politycznych, yy, yy, politycznych zamówień całego wymiaru sprawiedliwości, szczególnie prokuratury. To właśnie w tym konkretnym momencie, kiedy za chwilę cała Polska zobaczy, na czym polegała działalność waszych prezesów w spółkach strategicznych Skarbu Państwa, jakie rozmiary miała pazerność ubrana w szaty legalności i ta zupełnie nie mająca nic wspólnego z legalnością, na czym polegały, nie używam takich słów, jak wiecie, staram się nie, nie przesadzać z nomenklaturą, na czym polegała haniebna działalność Funduszu Sprawiedliwości w rękach waszych i ministra Ziobro. Ja się nie dziwię, że zrobilibyście wszystko, żeby minister Bodnar nie mógł dokończyć swojej pracy. Ale chcę wam powiedzieć, i tego jestem pewien na sto procent, na sto procent, że minister Bodnar będzie pracę kontynuował i że ta praca będzie trwała przez najbliższe tygodnie, miesiące i lata. I że będziemy wszyscy w Polsce, może z wyjątkiem tej wąskiej grupy, która zapłaci za to, co złego zrobiła w Polsce, wszyscy będziemy dumni z tego, że mamy takiego ministra sprawiedliwości. Jeszcze raz, panie profesorze, panie ministrze, serdecznie dziękuję, gratuluję tego, czego pan, pan dokonał. Autorzy wniosku o wotum nieufności, wstydźcie się. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze.